B B, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, jak tam żyjecie. Wow, tego typu. Mhm. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Mhm. Właśnie. Jak tam żyjecie w ogóle? Wiem, że macie żal do mnie, że nie ma streamu na YouTubie, no ale sami sobie zapracowaliście. Jakbyście mnie nie wkurwiali, inne rzeczy, to byłoby okej, tego typu. No ale chuj. Nie słuchacie, macie wyjebane, no to miejcie dalej wyjebane, no proste. Mi to tam nie przeszkadza, wręcz się z tego śmieję, słuchajcie, fuj z was teraz, że prosicie się jak pieski. To proście się dalej. Ja się pośmiewam z was teraz trochę. No i widzicie, po chuj zaczynać, po chuj coś kombinować, inne rzeczy. No widzicie. Tak zawsze mówiłem, ze mną nie kurwa nie wygracie. A wy coś kurwa robicie, ale coś kurwa wam nie wychodzi. Dlatego przegrywacie, bo ja jak się uprę, to zrobię. Widzicie? Tu taki Bonzo legenda internetu jest twardszy niż wy. I teraz z was się śmieję, że wasze odpierdalania odbijają się na innych. Ale cóż, jesteście na mądrzejsi na świecie, ale nie zwrócicie uwagi, że robicie innym szkód. Innym ludziom szkody. Ale chuj. To jest to, że nie umiecie doszanować czyjś wkład pracy. A u mnie nie ma tak, jak kiedyś. Teraz przekraczam wszystko. Po trochu, po trochu. Mm. Właśnie. Nie wiem, co to was to kurwa rajcuje, że kurwa mm, dokuczacie no mi czy kobrze tego typu. Nie wiem, no kurwa, ja z punktu widzenia nie, nie rozumiem. Jesteście twardzi przez internet, ale w realnym w, w życiu to jesteście takimi pizdami, że to jest mała głowa. Ale w internecie, o kurwa, ja jestem lepszy od tego Bonzo. Czym? Czym jesteście o, ode mnie lepsi? Odpowiedzcie sobie kurwa na to pytanie. Czym? Niczym. A wy się tak mądrujecie, ja pierdolę. To jakbyście, nie wiem, pozjadali mo- y, rozumy. <laughs> Ja pierdolę. Dlatego ja się z was śmieję teraz. Trudno. Tak to jest. Jak ktoś nie uczy, nie umie doszanować i nie umie w ogóle mm, doszanować czyjejś pracy, to tak się kończą. Ale cóż, wasza broszka. Nie moja, bo ja jestem górą. A wy dołem. <laughs> Ja się z was normalnie śmieję. <laughs> Śmieję się w chuj. Wy tacy lepsi ode mnie, to jakbyście byli lepsi, to byście coś tworzyli normalnego. <laughs> No właśnie. A wy co tworzycie? Gnój swój. Być ścierwem i frajerem. Właśnie takim sposobem robicie. Być frajerem, ścierwem i inne rzeczy. Widzicie? Po chuj zaczynać, po chuj coś tam pierdolić, inne rzeczy. No widzicie, znowu przegrywacie w chuj, na potęgę. A ja jestem górą. Widzicie, to jest zaszczyt być górą, a wy? <laughs> No widzicie, ja się śmieję z tego, co wy odpierdalacie. Aż, aż dostajecie ból dupy, że nie ma streama, tak? Na YouTubie. Musicie wszystkie nakręcać, tak? To tylko jest jeden problem u was. Zazdrość bije was. Bulwa. I proste. Tego nie rozumiecie i nie zrozumiecie. No widzicie, ta, tacy mocni przez internet w rano życie pizdy. I pizdami zostaniecie do końca życia. Hm. Tego typu. Bęc.